Zwycięzca śmierci, piekła i szatana. Męka, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa to najważniejsze wydarzenie w dziejach całej ludzkości. To właśnie wtedy Jezus Chrystus dokonał ostatecznego, definitywnego zwycięstwa nad śmiercią, grzechem i szatanem. I uczynił to dla nas, dla mnie, dla Ciebie, dla naszego zbawienia. Kiedy po swoim zmartwychwstaniu Pan Jezus ostatni raz objawił się apostołom, polecił im, aby wszystkim ludziom głosili Ewangelię i dodał: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Największą tragedią w życiu człowieka jest świadome i dobrowolne odrzucenie prawdy o zmartwychwstaniu Chrystusa oraz życie takie, jakby Bóg nie istniał. Pan Jezus ostrzega: kto nie uwierzy, będzie potępiony. W każdym pokoleniu są ludzie, którzy wątpią, nie dowierzają. I tak jak Tomasz apostoł stawiają warunki. Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ, nie uwierzę. Zmartwychwstały Pan ukazał się wątpiącemu Tomaszowi i powiedział: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Dzisiejszym niedowiarkom, poszukującym, wątpiącym i niewierzącym zmartwychwstały Chrystus daje czytelne znaki, znaki wzywające do nawrócenia. Są nimi między innymi dwa rzeczowe dowody zmartwychwstania. Całun turyński, czyli płótno grobowe Jezusa z odbiciem jego martwego ciała, oraz chusta z Manopello z wizerunkiem twarzy zmartwychwstałego Chrystusa. Na całunie turyńskim widnieje wstrząsający wizerunek przodu i tyłu martwego ciała Jezusa. Został on odbity na lnianym płótnie grobowym, w które było zawinięte ciało po zdjęciu z krzyża i złożone do grobu.
Obraz na całunie jest fotograficznym negatywem. Jest odbiciem trójwymiarowym. Ślady krwi są w pozytywie. Współczesna nauka nie jest w stanie ani wyjaśnić, ani odtworzyć powstania takiego wizerunku. Jest on perfekcyjny w najdrobniejszych szczegółach anatomicznych oraz w 100% zgodny z ewangelicznymi opisami męki i śmierci Jezusa. Dokonał się na skutek tajemniczego błysku energii od wewnątrz, który spowodował utrwalenie obrazu w fotograficznym negatywie. W grudniu 2011 roku naukowcy włoscy z Ośrodka Badań Jądrowych we Frascati pod Rzymem wydali oświadczenie, w którym stwierdzają, że po 5 latach intensywnych badań i prób odtworzenia wizerunku, który widnieje na całunie turyńskim, współczesna nauka nie jest w stanie dokonać takiego odbicia. Naukowcy obliczyli, że tajemniczy błysk energii, który doprowadził do powstania obrazu na całunie, musiałby mieć moc 34 miliardy watów promieniowania ultrafioletowego próżniowego. Obecnie na świecie nie istnieje urządzenie, które mogłoby wygenerować promieniowanie o takiej mocy. Dostępne aparaty mogą wytworzyć promieniowanie o sile tylko kilku miliardów watów takiego promieniowania. Co było przyczyną tego potężnego błysku energii, który spowodował utrwalenie na powierzchni włókien w przezroczysto-żółtym kolorze? Odbicie na całunie jest niezmywalne. Nie można go niczym wywabić. Eksperci medycyny sądowej, opierając się na znajomości procesu krzepnięcia krwi, twierdzą, że ciało Jezusa zostało zawinięte w całun po 2,5 godzinach od śmierci i pozostało w nim nie dłużej niż 36 godzin i nie zostawiło żadnych śladów pośmiertnego rozkładu. Co więcej, na całunie widać nienaruszone skrzepy krwi i nie ma tam śladów odrywania płótna od ciała, a więc z całą pewnością nikt ciała z całunu nie wyjmował. W jaki więc sposób przeniknęło ono przez lnianą tkaninę, nie naruszając jej struktury? Skąd pochodziło promieniowanie, które spowodowało utrwalenie na płótnie tego niesamowitego, trójwymiarowego obrazu? Jedyną rozsądną odpowiedź może dać tylko wiara. Dokonało się to wszystko w momencie zmartwychwstania Jezusa.
Dzisiaj już mamy naukową pewność, że badania wieku całunu węglem C14 w 1988 roku, te badania odbyły się na próbce z całunu, w której było tylko 40% oryginalnej starożytnej lnianej tkaniny, a pozostałe 60% materiału stanowiły bawełniane nici ze średniowiecza. Po prostu wzięto próbkę z miejsca, które było naprawiane w średniowieczu, tak zwaną metodą francuską, niewidzialną dla gołego oka. Po prostu naprawiono niciami bawełnianymi miejsca, które były już nadwyrężone mocno. To było karygodne zaniedbanie specjalistów od datowania węglem C14, gdyż nie skonsultowali się oni z naukowcami, ekspertami w dziedzinie chemii i starożytnych materiałów. Pobrali do badań próbkę z takiego miejsca na całunie, które było naprawiane w średniowieczu. I to było główną przyczyną uzyskania błędnego wyniku datowania 1260-1390. Wszechstronne badania naukowe dowodzą także, że obraz boskiego oblicza z Manoppello na pewno nie jest dziełem człowieka. Naukowcy dokonali zaskakującego odkrycia. Otóż twarz z całunu turyńskiego oraz oblicze z Manoppello idealnie się pokrywają. Wyjątkowa, stuprocentowa zgodność w strukturze i wymiarach świadczy o matematycznym dowodzie, że mamy do czynienia z tą samą osobą. Zresztą na tym płótnie, który jest bisiorem, starożytną tkaniną, która jest tkana z włókien małży morskich, Pinna nobilis, na bisiorze nie można nic nam malować, nie przyjmuje żadnej farby, a tu mamy tak wspaniały, niesamowity obraz. Nie ma żadnych barwników, a mamy obraz. To jest rzecz niesamowita. Dając nam odbicie swojego umęczonego ciała oraz odbicie swojej twarzy w momencie zmartwychwstania na chuście z Manoppello, Jezus mówi dzisiaj do współczesnych, niewiernych Tomaszów: dotknij się moich ran, zobacz moje oblicze i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym.
Ojciec Święty Jan Paweł II, przyjmując argumenty wielu uczonych, powiedział, cytuję: Święty całun to szczególny świadek Paschy, męki, śmierci i zmartwychwstania. Całun to zwierciadło Ewangelii. Pozwala nam odkryć tajemnicę cierpienia uświęconego przez ofiarę Chrystusa, które stało się źródłem zbawienia dla całej ludzkości. Całun jest także obrazem miłości Boga, a zarazem grzechu człowieka. Wzywa do odkrycia najgłębszej przyczyny odkupieńczej śmierci Jezusa. To świadectwo niezmierzonego cierpienia sprawia, że miłość tego, który tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, staje się namacalna i ujawnia swoje zdumiewające wymiary. W obliczu takiego cierpienia człowiek wierzący musi zawołać z głębokim przekonaniem: Panie, nie mogłeś umiłować mnie bardziej, a zarazem uświadomić sobie, że przyczyną tego cierpienia jest grzech, grzech każdego człowieka. Całun Chrystusa wzywa nas wszystkich, byśmy wyryli w naszych sercach wizerunek Bożej miłości i usunęli z nich straszliwą rzeczywistość grzechu. W cichym przesłaniu całunu człowiek słyszy echo Bożych słów i wielowiekowego doświadczenia chrześcijańskiego. Uwierz w miłość Boga, największy skarb ofiarowany ludzkości, i broń się przed grzechem, największym nieszczęściem ludzkich dziejów. Zmartwychwstanie Chrystusa jest faktem historycznym, który dokonał się w konkretnym miejscu i czasie, potwierdzonym przez licznych świadków, ale który całkowicie przekracza historyczne uwarunkowania. Pierwsi głosiciele Ewangelii przekazywali jako pierwszą i najważniejszą prawdę, że Chrystus został ukrzyżowany, że umarł, że Jego ciało zostało złożone w grobie, lecz trzeciego dnia zmartwychwstał. I dodawali: a my jesteśmy tego świadkami. Od samego początku wiara w zmartwychwstanie opierała się na świadectwie konkretnych ludzi, którzy uwierzyli w zmartwychwstanie Jezusa po tym, gdy Go osobiście spotkali.
W najstarszym napisanym świadectwie o zmartwychwstaniu z 50 roku po Chrystusie czytamy, że zmartwychwstały Jezus najpierw ukazał się Kefasowi, a potem 12, później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Apostołowie i uczniowie byli tak wstrząśnięci śmiercią Jezusa, że początkowo nie wierzyli informacjom, że On zmartwychwstał. Słowa te wydały się im czczą gadaniną i nie dali im wiary. Kiedy jednak zmartwychwstały Pan sam stanął pośród nich i powiedział: pokój wam. Wtedy apostołom wydawało się, że widzą ducha. Aby usunąć ich lęk i przekonać, że jego ciało jest tym samym, które zostało poddane torturom biczowania, cierniem koronowania, niesienia krzyża i męki krzyżowej. Jezus mówi: dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Mogli więc swoimi zmysłami przekonać się, że Jezus rzeczywiście zmartwychwstał w swoim ciele, które umarło i zostało złożone do grobu. Z tej głębokiej wiary w zmartwychwstanie Jezusa wynikała niesamowita odwaga uczniów i apostołów do głoszenia Ewangelii, za co prawie wszyscy z nich ponieśli śmierć męczeńską. Zmartwychwstanie Chrystusa jest ostatecznym potwierdzeniem prawdy, że jako prawdziwy człowiek jest On prawdziwym Bogiem. W czasie ziemskiego życia Pan Jezus wielokrotnie mówił, że jest Bogiem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Określenie ja jestem było dla Żydów odpowiednikiem imienia Jahwe, którego nie wolno było wypowiadać z szacunku dla Boga. Trzeba pamiętać, że głównym powodem wydania wyroku śmierci na Jezusa było oskarżenie go o bluźnierstwo, że będąc człowiekiem uważał siebie za Boga. Sanhedryn skazał go na śmierć krzyżową jako bluźniercę za to, że sam siebie uczynił Synem Bożym. Nazwać siebie Synem Bożym, Mesjaszem, Panem, zapowiedzianym w Psalmie 110 oraz wizji proroka Daniela, było dla Izraelitów największym bluźnierstwem, za które groziła kara śmierci.
Zmartwychwstanie potwierdziło, że Jezus rzeczywiście jest prawdziwym Bogiem. Ja jestem, który stał się prawdziwym człowiekiem, aby nas zbawić. Poprzez swoje zmartwychwstanie Jezus w pełni objawił, że jest Bogiem i dokonał raz na zawsze ostatecznego zwycięstwa nad grzechem, szatanem i śmiercią. Objawił swoje nieskończone miłosierdzie, które gładzi wszystkie grzechy, oraz stał się źródłem życia wiecznego dla wszystkich ludzi. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Jeżeli uwierzymy w zmartwychwstanie Jezusa i oddamy Mu siebie na Jego wyłączną własność, to wtedy śmierć, grzech i szatan nie mają nad nami już żadnej władzy. Niesamowite jest to, do jakiego stopnia Pan Bóg nas ukochał. Nie mógł nas bardziej umiłować. Krzyż Chrystusa przypomina nam cenę naszego zbawienia. Mówi o tym, jak wielką wartość ma w oczach Bożych człowiek, każdy człowiek. Skoro Bóg umiłował go aż po krzyż, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Jak wiele mówi nam to do końca. Tak miłuje Bóg. On miłuje człowieka do końca, czego dowodem jest właśnie Chrystusowy krzyż. Czy można pozostać obojętnym wobec takiego dowodu miłości? Pytał święty Jan Paweł II 22 maja 1995 roku. Prawdziwy Bóg w boskiej osobie Syna stał się prawdziwym, śmiertelnym człowiekiem, aby nas uchronić od ostatecznego cierpienia, jakim jest wieczne potępienie. Jezus Chrystus jako prawdziwy Bóg i równocześnie prawdziwy człowiek, dla którego nie ma przeszłości i przyszłości, lecz jest ciągle teraz, wziął na siebie z dziejów każdego człowieka wszystkie cierpienia i grzechy oraz prawdziwą ludzką śmierć.
Cierpienie Chrystusa osiągnęło swój punkt kulminacyjny w czasie męki i śmierci na krzyżu. Wtedy Bóg człowiek dotarł ze swoją miłością wszędzie tam, gdzie jest obecna niszcząca moc grzechu. Nie ma więc w życiu człowieka sytuacji bez wyjścia. Zawsze jest z nami obecny Chrystus, który czeka, abyśmy Mu pozwolili podnosić nas z największych grzechów i leczyć najboleśniejsze rany. Święty Jan Paweł II pisze, w Jego cierpieniu grzechy zostają zgładzone właśnie dlatego, że On jeden, jako jednorodzony Syn, mógł je podjąć, wziąć na siebie z tą miłością ku Ojcu, która przewyższa zło wszelkiego grzechu. Unicestwia niejako to zło w duchowej przestrzeni stosunków między Bogiem a ludzkością i wypełnia tę przestrzeń dobrem. Każdy grzesznik, gdy uwierzy w Chrystusa i nawiąże z Nim osobisty kontakt, gdy w sakramencie pokuty wyzna Mu wszystkie swoje grzechy i przyjmie dar Jego nieskończonego miłosierdzia, otrzyma przebaczenie wszystkich grzechów i przejdzie ze śmierci do życia, w radości zmartwychwstania. Święty Jan Paweł II podkreślał, że dobrze odbyta spowiedź jest źródłem największej radości. Dobrze odbyta spowiedź jest źródłem największej radości, bo jest uczestniczeniem w radości zmartwychwstałego Pana.